Cześć, witajcie, jestem Heviro, po drugiej stronie jest...
Frono.
I dzisiaj recenzujemy chapter Fairy Taila numer 380. Piekielne Centrum.
Rdzeń piekła.
O, rdzeń piekła, dziękuję.
Spoko. I mamy od razu bardzo ładną okładkę.
No, ale mam taką fajną, kulturalną wcale ten.
No. I oczywiście cycków nie mogło zabraknąć, bo ta suknia jest...
Z gołym tyłem.
Tak.
Oj, ale jest uroczo.
I pół przodu.
Bo pół to są piersi.
Tak. Ale to Fairy Tail.
No ale już nie przesadzajmy.
No.
Chapterek zaczyna się od tego, że Lucy z Natsu dostrzegają, że Wendy i Carla wyłączyły Face'a. O, jak to zabrzmiało dziwnie.
No, wyłączyły Face'a.
Wyłączyły Face'a i zastanawiają się, co mistrz Hades chciał im przekazać.
Natsu jak zwykle zero pomyślunku, po prostu chce wszystkim spuścić łomot.
Dokładnie. A Happy zostaje wysłany z wiadomością do Makerowa.
Tak. No. Okazuje się, że nasz okrąglinek jest całkiem przytomny.
Frement! Nigdy nie zapomnę tego imienia.
Tak. Fremlem.
Tak, i ujawnia to, że oni nigdy nie przegrywają, ponieważ mogą być odnawiani od nieskończoność.
Tak.
O,
I mamy tu, tak. To zaraz się dowiemy, o co chodzi.
te
Mamy przeskok do walki
Miry z Sailą.
Sayla,
A z tyłu się bawi... Jak się nazywa to? Nie Lucy.
Mira i Lisana.
A, Lisana się bawi z Lewi. Tak? Z Lami.
Lami.
Bawi się z Lami. No, mamy tutaj...
To taki fanserwisowy fanserwisowa zagrywka, bo jedna jest kotem, druga jest królikiem.
O Jezu, nie no taki, no po prostu mają taką moc, chociaż pewnie w anime to będzie robione jako po prostu fanservice.
Znaczy Lisana ma bikini generalnie z Urusei Yatsury, nie wiem, czy ty kojarzysz, co to jest.
No tak.
No.
Tak, kojarzę. Alienka, która się ożeniła
Z ziemianinem, tak.
ziemianinem i go raziła prądem. Pamiętam.
No. Mm.
No i mamy krótką wymianę o tym, że demony potrafią się odnawiać dzięki tubom.
Tak, takie tuby, no.
I to Lami wszystkich odnawia. I się na chwilę pojawia Ezel, który chce się szybko odnowić, żeby pokonać Wendy.
Mm. Która już jest w innym miejscu, no ale trudno.
Ale spoko.
Mm.
Tutaj mam, tak, to dość długa jest ta wymiana zdań o tym.
Mam... O tym Hellcore?
O tym, tak.
To... I to jest dziwne, że mają kontrakty z królem Hadesu, że nie zgubią ciał.
Dowiadujemy się, że moce i Miry, i tej drugiej
Saili
Saili nie działają
na siebie.
na siebie, tak.
Że się znoszą.
No.
I że Mira kulturalnie wzięła
Wszystko za... Tak.
przewładnęła wszystkie demony, które ich naprawiają, te mackowate.
Jest bum, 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 jeb.
Przez co teraz jest... Te pojedynki zyskały dla demonów jakiś sens, bo jak przegrają to...
No, dokładnie.
Lami robi miny oczywiście przerażające, creepy.
You can absorb demons? Jejku.
Ojej, no tak, no Mira przecież może absorbować, przecież jej dusza wszystko robi.
Tak. No i teraz będziemy świadkami, jak się dwie laski będą układać po twarzach.
Tak, ciekawością jest to, na pewno jesteś zaskoczony tym, że Sayla wzięła sobie i ona wrzuciła na siebie limit.
Tak, zdjęła sobie limiter.
Makro.
Ja oczywiście mam super mega transformację.
Jutsu.
Tak.
Tak, gdzie nogi wyglądały jak chyba tego jelenia, tego pokemonowego jelenia z ostatniej wersji.
Tak. No. Jak zwykle cycki większe od głowy, ale ja nic nie mam do tego akurat.
Rogi. No ale to już nie mam. I design jest taki, to znaczy czuć moc, ale design jest taki średni.
No. Te rękawy bez niczego mi się podobają.
No tak.
Same rękawy.
A tak dół to jest tak, jakby to by miał być Minotaur ze skrzydłami u nóg.
Coś takiego. Minotaur Hermes.
Tak, rogi są duże.
No. Rogi.
I oczywiście w zasadach dobrego shonena Mira od razu dostaje skopa ostro. I jest wielkie zastanowienie, co to się dzieje.
Tak.
I mamy wielkie...
Okazuje się, że tak, że Sayla również ma jakiegoś Sharingana w ręku. Prawie jak Danzo.
Wszyscy mają walkę w ręku.
No.
I mamy jedno wielkie pierdzielnięcie.
Tak.
I
Pokonaną tutaj widzę i Mirę, i Sanej, to Rami, Lemi chyba.
Lemi. I spojrzenie oczywiście O! Widzę tu Byakugana, stary.
No tak, racja, w sumie ona ma takie przezroczyste oczy.
Takie puste oczy.
No.
I mamy przeskok
Gdzie indziej.
gdzie indziej.
I tu jest ciekawe, bo z jednej strony pojawia się postać, która trzyma książkę z napisem End. Czyli to oznacza, że tam jest pewnie uśpiony End.
No. End.
I to będzie End.
No.
Wszystkiego. End.
Dokładnie.
Czyli ostatnią osobą z tych podstawowych demonów to jest Król Hadesu. No, imię ma boskie.
Tartarus, nie?
Nie, Tartaros to jest ta gildia.
Okej, to ja myślę, a rzeczywiście, myślałem, że on się tak nazywa.
Nie, nazywa się...
King of Hades. <laughs> Boże.
King of Hades, chodź do mamusi!
Tak, tak.
Pewnie go nazywali Koch.
Boże.
Hej, Koch.
Nie no, jeśli jest tym demonem, to nie, wiesz, Zeref go napisał pewnie.
Nie było dzieciństwa. Oj, to chyba musiał mieć ostrą jazdę. Co mam na... Jego design jest podobny do Zarefa trochę.
No.
Trudno określić...
Jakby miał krótsze włosy i trochę bardziej otworzone oczy, to byłby drugi Zeref.
No. Trudno powiedzieć, jak się jego włosy układają, bo nie widzimy ich w całości.
A tak, <laughs> okej.
To jest coś ciemnego za nim.
No.
Czyli pewnie zaraz tu wparuje Natsu.
Pewnie tak.
Albo nie, poczekaj, kto jeszcze nie walczy?
Cała reszta Fairy Taila?
No to jest też dobijające, tu jest taka masa randomów.
No.
No ale przynajmniej ci od magii broni sobie wzięli, zrobili dziecko, więc.
Jezu, to mi się tak podobało, to jest moja ulubiona para z Fairy Taila, oprócz Levi i Gajila.
Wszyscy lubią Lewego i Gajila.
No.
Chapter był... Okej. Ni ziębi, ni chłodzi, za to mamy... Jedynym plusem jest to, że mam wyłączony ten niekończący się res dla demonów.
Tak. No ale musiał nadać trochę sensu, nie? Bo jak one by się cały czas by się odradzały, no to tak kinda pointless.
Fairy Tail is nice. No cóż, no to do zobaczenia, ludzie. Jeżeli słuchacie naszych innych audycji, to są one na kanale.
No. A kolejna będzie, recenzja będzie we wtorek?
Chociaż...
Coś tam zrecenzujemy.
To co nam wypadło.
A, okej.
A w niedzielę będzie special.
Special.
Specialowy special. Czteroosobowy.
Tam, tam, tam.
Tam.
Fanfary Werblej w ogóle.
Zatem do usłyszenia, trzymajcie się.
Do zobaczenia, cześć.